Musi się zbroić.
Za wojnę na Ukrainie nie jest odpowiedzialny PiS, ponieważ to on finansował Putina trzy razy droższym węglem, trzy razy więcej go sprowadzając, sprowadzając ropę, sprowadzając gaz, sprzedając Putinowi Orlen, czyli Lotos, sprzedając stację Orlenu Molowi, czyli Putinowi.
Tego, że jeżeli europejskie podjęłyby taki czyli wydatkowanie pięć nie większe niż potencjał musi wykorzystać, jeżeli chce zapewnić dbanie o bezpieczeństwo.
Czyli kto finansował Putina?
Rosja będzie czuła tylko
PiS. PiS finansował Putina, jest współodpowiedzialny za tę wojnę na Ukrainie. Taka jest prawda, dlatego tak Trump się krzyczy i denerwuje, jak widzi pisowców i na nich tak mordę drze. A Morawiecki zdrajca jeździ, donosi na Polskę, bo wie, wie, że będzie aresztowany, wie, że będzie aresztowany, wie, że będzie aresztowany i już mówi, że w Polsce się źle dzieje, a dzieje się właśnie na odwrót, dobrze.
Polskiej Europy. I jest
I on, wiedząc, że będzie aresztowany, <laughs> mówi, że on będzie aresztowany, bo są więźniowie polityczni.
jeżeli będziemy zbiorem konkurencją, ani
Czy tak jak złodziej pisze donos, że idzie aresztować, że go aresztuje policja za włam do sklepu, to po prostu policja jest zła.
Zjednoczone. Odnoszę wrażenie, że przez ostatnie wypowiedzi jest
Chore. Brawo Tusk, najlepszy premier na świecie.
Ja przypomnę,